Siemanko wszystkim, jestem Glanc i witam w kolejnym odcineczku z World of Tanks. Możecie wcześniejszy zobaczyć mój odcinek z treningówki. Lecz zobaczymy się w bitwie. Już jesteśmy po przerwie, jesteśmy w bitwie. Kurde, najgorsze co może być. Przyjdzie SMS podczas nagrania. Ostatnio teraz sobie ustawiłem dźwięk z gry, więc będziecie słyszeć, co jest w grze. Jeśli to oglądacie, to wejdźcie na kanał minecraft.kutkasek.pl, weźcie go, unlajkujcie, bo cały czas mi spami pod filmami. I wiecie, że liczy się tylko dobra zabawa w oglądaniu filmu. Może nakręcę Minecrafta, ale wątpię, mam lenia co do Minecrafta. Jak będzie 10 łapek, to nakręcę Minecraft, Escape'a albo parkour. I jakże w każdym filmiku jest, poszukuję ludzi do nagrywania, bo mało, mało ludzi ogląda albo mało ludzi siedzi, mało czasu mają, wiecie, tak jak zwykle.
Mam go na celowniku.
Kurde, mogłem wycelować.
Straciłem cel.
Ale to nic. Nic nie stracone. Mogę zrobić również live'a, ale to bardzo dużo chcę widzieć subów pod filmem.
A propos Minecraft Cactus.pl, jeśli będzie mi cały czas unlajkować, będzie mnie wnerwiał pod filmami, to powiem, co dzisiaj w szkole było i się skończy. Zrobię mu siarę. Żeby mieć zachowanie nieodpowiednie zachowania na półrocze, no to też jest przesrane. Dobra, nie wiem gdzie jest. O, jest. Dobra, go tam nie ma, jeden. Pewnie jak widzicie, tu jest logo Bandicam. Mam niepełną wersję, ale złożę odcineczki i wszystko gra po 20 minut. Będzie spoko. Może intro będzie, może nie, zobaczę. Już Vertez nawet nie ma intra, a wcześniej miał. Polski miał wcześniej intro, już nie ma.
Cel namierzony!
Te działo ma rozrzutność jak ja pierdzielę.
Nie widzę celu.
No, to 25 go zniszczy. O, dostał od arty. Zaraz ucieknie pewnie, albo będzie jechał dalej. Dobra, widzimy się po przerwie i zobaczymy się koło arty. Dobra, zrobiła się taka głupia sytuacja, że zaczęli nam kapować bazę, więc może nie zniszczę im arty. Bo przegrywamy i to ostro.
Mam go na celowniku. Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! Cel poza zasięgiem.
Trzeba uciekać, trzeba uciekać. Bo mnie zniszczą.
Gotów do strzału. Cel poza zasięgiem! Gąsienica zerwana. Stoimy.
Pojazd przeciwnika zniszczony. Czołg zniszczony.
Dobra, ale zniszczyliśmy. Widzimy się po krótkiej przerwie. Więc to już koniec na tego odcinka, nie chce już mi się więcej nagrywać. Jestem wkurzony, ale dobra. Więc żegnamy się, na razie i cześć. Pamiętajcie, liczy się tylko dobra zabawa. Na razie i cześć. Hej!